Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Marta Piaskowy, pseudonim Mara. Mam 27 lat, obecnie mieszkam w Warszawie. Bardzo kocham muzykę, głównie śpiew, a także aktorstwo, malarstwo, ale głównie chcę się skupić na śpiewie, ponieważ jest to moja wielka pasja. Od dziecka zawsze marzyłam, by śpiewać, by robić wielkie show na miarę wielkich gwiazd. Próbowałam już wcześniej się realizować, ale niestety z braku funduszy muszę poprosić Was o pomoc. Myślę, że docenicie czyjąś prawdziwą pasję. Możecie mnie znaleźć na moim fanpage'u Mara na Facebooku, a także na moim koncie YouTube i na bieżąco śledzić, co się dzieje, czym wcześniej zajmowałam, czym teraz się zajmuję, a także na mojej stronie Mara. Wcześniej miałam taką możliwość, aby mój przyjaciel pomógł mi nagrać jakieś próbki materiałów, ale niestety z braku funduszy nie udało nam się ich zrealizować, dlatego liczymy na Państwa pomoc. W ramach podziękowań mogę wysłać mój autograf, a także plakat, filmiki, making offy, wszystkie materiały związane z moją twórczością. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia mojej twórczości.